Witam Państwa bardzo serdecznie w słonecznym wciąż Poznaniu na gali konkursu Gospodarczo-Samorządowy Hit Wielkopolski roku 2013. Na galę zapraszani są finaliści i laureaci konkursu, a to oznacza, że tu, w tej chwili, w tym miejscu jesteśmy w gronie najlepszych spośród najlepszych. Osób, które są kreatywne, twórcze, które mają świetne pomysły i potrafią je zrealizować, zmaterializować i wprowadzić w życie, a tym samym poprawić jakość życia nas, mieszkańców Wielkopolski i całej Polski. Już teraz serdecznie wszystkim Państwu gratuluję i zapraszam na wieczór pełen oczywiście pozytywnych emocji, radości i satysfakcji ze zdobytych laurów. A na scenę zapraszam organizatorów konkursu, szefów agencji promocyjnej Punkt S, Tadeusza Jasiuwiana i Romana Supika, by dokonali oficjalnej inauguracji dzisiejszej gali.
Dobry wieczór Państwu. Jest nam ogromnie miło zobaczyć Państwa w tej sali po raz kolejny podczas gali wieńczącej konkurs Wielkopolski Gospodarczo-Samorządowy HIT. Proszę Państwa, tak się składa, że ten konkurs niebawem będzie miał bardzo piękny jubileusz, a my jesteśmy dumni, że udaje nam się w ramach tych wszystkich konkursowych przedsięwzięć docierać do tak znakomitych osiągnięć gospodarczych, samorządowych, ekologicznych, kulturalnych także, które na mapie Wielkopolski zaznaczyły się jako wybitne dokonania i osiągnięcia właśnie. Ja chciałem Państwu podziękować za przybycie tutaj, ale szczególnie podziękować tym, którzy zechcieli się poddać weryfikacji konkursowej, którzy zechcieli odsłonić się przed komisjami konkursowymi i udostępnić nam nieco wglądu w to, co się dzieje na zapleczu tych firm, urzędów, instytucji, które wizytowaliśmy. Wizytowaliśmy zresztą w dużym składzie, bo komisje konkursowe wyłonione z bardzo różnych grup, także spośród przedstawicieli samorządów, izb gospodarczych, Agencji Rozwoju Regionalnego, Lokalnego. Te komisje miały za zadanie właśnie tam zaglądać nieraz w zakamarki zgłoszeń, aby mieć pełny obraz wartości takiego zgłoszenia. I mam wrażenie, że to się udało, ale o wszystkim Państwo za chwilę się przekonają.
Ja, proszę Państwa, chciałbym w tym miejscu podziękować również członkom komisji konkursowych, które w tak licznym gronie, poświęcając swój czas, oczywiście przedstawiając, dzieląc się swoją wiedzą, uczestniczyli we wszystkich wizytach, wizytacjach w poszczególnych firmach i organizacjach. Naprawdę, proszę Państwa, zrobiliście kawał dobrej roboty i bardzo Państwu dziękujemy. W czwartek mieliśmy finał gali konkursowej w Zielonej Górze. Ja chciałem taką jedną historyjkę opowiedzieć. Otóż tam jest w palmiarni taki wystrój, że na dole siedzą goście, u góry jest otwarta kawiarenka przeszklona, można sobie tam do tej kawiarenki wejść. No i prowadzący przedstawia firmy, gratuluje im. I nagle słychać gdzieś tam w burzy oklasków delikatny głosik. Wszyscy nagle umilkli, a tam 100 lat, 100 lat. Dziecko, które miało 5 lat, śpiewało wszystkim 100 lat. Może u nas ktoś tutaj jest kawał kobiety.
No tak, ja mam wrażenie, że po prostu to dziecko widziało, jakie rangi wydarzenie obserwuje i wysłuchuje. Proszę Państwa, ja chciałem zakończyć taką, nie anegdotą, ale przypowieścią, która mówi o tym, jak to pewien uczeń spytał mistrza: mistrzu, jak długo mam czekać, aż będzie mi lepiej? Na co mistrz odparł: jeżeli chcesz czekać, to bardzo długo. I my tutaj mamy do czynienia z ludźmi, którzy nie czekali. Nie czekali. To są właśnie Państwo. Dziękuję bardzo.
Mój miły i cały, już nie bój się nocy i ludziom w oczy patrz. W miasteczku Bełz minęło tyle lat, harmonia znów gra. Nie chcę znać smaku łez i tylko gdy śpisz, samotny i sam, i tylko gdy śpisz, płyniesz, giniesz tam, gdzie tata i mama mówią malutkich twych snów. Miasteczko Bełz, kochany Bełz, w Poranne gazety ubrani spokojnie się budzi bez.
Zaprosił się, wystarczyło tylko ręką i mój. La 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 la, li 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 li. Mająteczek, cukiereczek mi się śni. La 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 la, li.
Tytuł Rubinowy Hit z trzema gwiazdami otrzymuje pralnia Sonia Stanisław Pirch w Pile za wysoką jakość usług pralniczych przy zachowaniu rygorystycznych standardów ekologicznych. Zakład Robót Elektroinstalacyjnych i Usług Budowlano-Wykończeniowych Tadeusz Wudarczak w Puszczykowie otrzymuje tytuł Rubinowy Hit z trzema gwiazdami za wykreowanie atrakcyjnej oferty usług elektroinstalacyjnych i wizerunku rzetelnego przedsiębiorstwa rodzinnego, wiernego etosowi wielkopolskiego rzemiosła. Zakład Robót Drogowych Marek Dachtera w Puszczykowie otrzymuje tytuł Rubinowy Hit z trzema gwiazdami warzyw, kukurydzy, rzepaku i innych upraw rolniczych. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Łobżenicy otrzymuje tytuł za zestaw twarogu. Państwo doskonale wiedzą, że zdobyć szczyt to wielkie osiągnięcie, ale utrzymać